Siemano kochani, z tej strony Knightx1, a to jest pierwszy odcinek z naszej nowej serii Zagramy w Age of Empires 3 i na starcie muszę was przeprosić, ponieważ miałem problemy z komputerem i komputer mi się popsuł, ale jeżeli chcecie, żebym kontynuował serię ze Skyrima i Assassina, to napiszcie do mnie bardzo proszę w komentarzu, czy chcecie, żebym to
Yes.
Ewol.
kontynuował. Jeżeli tak, to napiszcie, jeżeli nie, to nie.
Yes. Attention! Right. Ewol.
A teraz zajmijmy się kolonizacją albo bitwą z przeciwnikiem.
Ready.
Gram Brytanią, jak tu widać.
Richt.
Grę mam chyba już <laughs> bodajże od 2 dni. Więc za długo nie mam.
Commandment.
Coś mnie goni. Moich przyjaciół.
Heil.
Yes. Imenaso. Richt.
Co ja mam zrobić?
Ewol.
A.
Commandment.
Trzeba zacząć muszkietierę. Musimy 600 złota wziąć.
Yes. Imen. Ewol.
Co tu mamy? O, drewno trzeba pociąć.
Foster.
Ready.
O właśnie. Sklejmujmy to.
Yes.
Commandment.
Jak nie będę się odzywał na odcinkach, to znaczy, że jestem grą zafascynowany, ale postaram się mówić jak najwięcej. Tutaj mamy właśnie swojego sojusznika, on jest Turcją. Nie grałem jeszcze Turcją. Przeciwników w każdym razie mamy chyba Niemca. Nam wyszło. O, przyszło złoto.
Yes. Fos. Imenaso.
Brać to, śmieć. O kurde, będzie jeszcze trzeba kupić tę karotę.
Yes.
Ale dobra. To później. Możemy karocę? Nie, standardowo.
Commandment.
151 punktów nam daje.
Right.
Dobra, może być.
Ready. Gatherer.
Albo nie.
Foster.
Podzetnijcie jeszcze jedno drewno. Tu gdzieś sobie zrobimy takie hotelki. O, one będą tutaj.
Richt.
Odtąd się będą zaczynały.
Yes.
Może gdzieś mamy jednego tego, coś z jednym potworem. Może nam się uda coś ubić już. Dobra, on najwyżej tu.
Yes. Yes.
To też pociągniemy im ze strzału. Chyba się strasznie nie opłaca to budować.
Commandment.
Brawo, dobra.
Ewol.
Tratnij to drewno.
Foster.
Weźmiemy 600 drewna.
Turu, turu,
Ready.
Tacy to są tupi.
Commandment. Igual.
Yeah, wbiło nam PD. Weźmy drewno. Co, tylko raz tego mogę używać? Nasza postać jest dobra, bo ma 5.
Ready.
poziom.
Right.
Dobra, leć dalej. Podnoś to.
Igual. Right.
90 monet. O, co już?
Igual. Yes. Assayan!
Jo, jeden muszkieter, no to powodzenia.
Ready. Yes. Re wall. Yes.
Gdzie on biegnie? Co to za patałach jest w ogóle?
Yes.
No, bez kitu trzeba się zająć trochę drewnem, ten jedzeniem.
Heil. Richt.
Czemu on tak chodzi jak debil?
Yes. Avance.
Yes. Right. Assayan!
Strzel go w papę.
Ready. Come on. Yeah. Wall.
Come on. Igual.
Czerwonego kubraczka chowamy.
Ready.
Dajmy to tutaj.
Richt.
Oni już się zajmą nam tam wydobywaniem jedzenia.
Commandment.
Ready. Yes.
Ale strasznie duże wojsko. Weźmiemy sobie 6 muszkiet. Później.
Yes. Igual.
Okej. Rób to jedzonko. Weźmiemy 6 much.
Commandment.
Przydadzą się w każdym bądź razie. O nie!
Ready.
Ready.
Skąd oni już mają tego tyle?
Assayan! Assayan! Assayan!
Soboty to są głupie to tam. Nie, to nie są.
Ready. Richt.
Tu! Jo, husarów już mają. Powodzenia. Kolega do mnie dzwoni, przepraszam. No co tam, ziomek? No siema. No jestem. Nagrywam.
Come on. Yes.
I am sorry, Grieve.
Wall. Avance. West.
Nagrywam.
I may not steer it.
No nieważne, pozdrowisz YouTube'a?
Avance.
<laughs> No dobra, to jak coś, to możecie zaraz wbić. No wbij,
Avance.
możecie teraz od razu wbić.
And you thank that you grant.
Kolega. W każdym bądź razie dzwonił do mnie Dwarpnes bodajże, jak się teraz nazywa?
Commandment. Igual. Right. Right.
Albo Warion, już nie wiem.
Richt. Tilliere.
Ready. Yes. Igual.
Yes. Yes.
<laughs> Jak widzieliśmy, odparliśmy z bardzo ciężki atak.
Yes.
No, może jeszcze raz, na razie taki ciężki nie był, ale w każdym razie mieliśmy
Ready.
Come on, right. Ewol.
ciężko i musimy zacząć szkolić piechotę.
Yes. Right. Ewol.
Niech oni sobie tutaj... Dobra, mamy żarło.
Hi Richt Imenes Richt.
Zbierać, zbierać, zbierać. Zbierać żarło. Teraz się trzeba domkami będzie zająć. Domków brak. Ile można to zbierać?
Ready.
Zbierać to pały.
Imeneso.
Muszkiety za to.
Heil.
Dwa domy.
Richt. Richt.
Stać nas tylko i wyłącznie na te dwa domki. Jak się wieśniacy buzną, to może i będziemy mieli 10 muszkietów.
Heil. Recht.
Bujniecie się? Tak, bujną się, jeszcze zdążę. Będą wciskać. Szybciej! Patrz, żywności. Kurde. Taką miałem chęć na tych 10.
Commandment. Yes. Richt. Tilliere.
Ready. Me wall.
Ile to kosztuje? Setę. Tutaj mamy kartę na 4 tych. Sobie użyjemy jej. Tylko raz, a to można. Tylko też raz. Szkoda.
Ready. Yes.
Dobra, mamy jakąś tam piechotę na obronę.
Right.
Niezbyt potężna, ale jakaś jest. 4 wieśniaków. Okej.
Commandment. Ewol.
Niezbyt potężna piechota. Na razie.
Yes.
Zadawalałoby mnie 50 muszkieterów, a nie 16. Z czego jeden to jeszcze bohater. Kiedy oni przyjdą? O Boże. Pały zabrałem. Dobra. No niech wyrzucono. Ten może gońca leśnego sobie tam odblokujemy.
Yes.
Red. Right. Ewol. Yes. Right.
Taką nanotechnikę ninja na to.
Ewol. Yes.
Błagam, to nie drewnie w drewno. Fuck, w drewno.
Yes.
Tutaj tak.
Right.
Tak, o i kolejna.
Ewol. Ewol.
Długa teraz. Jest długa. Nie wiedziałem, że jest 4 długa. Fuck.
Yes. Right.
Ready.
Muszki. Dobra, nie było trzeba.
Commandment.
Uciekł. Zdążył.
Ready.
O, nawet już wiedzieli, za co się zabrać. Bardzo dobrze. Mamy też tak... O. Mamy obronę granic. Super. Jeszcze mamy. Później będziemy to naciskać. A ile kosztuje czwarta łomna? Trzecia jeszcze nie mamy. Jedna kawaleria, jednostek drewna. Tego chyba weźmiemy.
Jak będziemy mieli taką możliwość. To już tak popsute, to niech się naprawia. Co już? Gdzie? Skąd?
Commandament.
Pały.
Avance.
Cioty. No te Power Rangersy to się naprawdę tak śpieszą na tą wojnę, że... Co to?
Lion.
Tarczownicy. A kto to? A, to jest chyba Hiszpania.
Ready. Iwis.
Jednego nie ma.
Avance.
No dobra. Drugiego. Będę musiał sobie zrobić jakąś walczącą piechotę. Licho coś tej piechoty.
Imenaso. Igual.
Ale na razie wystarczająco.
Imenaso. Yes.
Nie korzystałem nigdy z kościoła, to chyba skorzystam. Papa Americano.
Ready.
Tnij tate drewno.
Ready.
Tobogan. Taki sprinter jest wielki, że...
Commandment. Igual.
Ech.
Heil.
Na razie. Dobra. Tak to zrobimy, to będziemy mogli drewno sobie, żeby nam przywoził, zrobić. Tak to na razie wieśniaków potrzebujemy.
Chociaż to my jesteśmy silniejsi, doceniam wasz wkład w ten sojusz.
Wiem, że jesteś na razie silniejszy, pało idzie, ale jak ja się rozwinę, to ja będę silniejszy, cieniasie. To wiesz, to mam to na razie gdzieś. Struś. Mamy już tutaj skończone. No, nawet nie wiedzą, za co się mają zabierać. Bardzo dobrze. Ziomki do mnie przyszły, zaraz wracam. Ziomki przyszły. Siema, dobro. I siema, ziomek,
Commandment.
Pały zabiły mnie. Ciotów.
Commandament.
Ready.
Yes.
Igual.
Yes. Ready. Ready.
Chyba nie masz wiesz?
Ready.
Nie, to jest fajna gra. To jest podstawa klasyku. Strategii. Macie, jeśli macie... Ties destroyed, słuchaj. Macie, posłuchajcie.
Jebła mi na podłogę, jak dzwoniłem.
Yes, right. Right.
Come on. Ime wall recht.
Budować chaty, debile.
Recht.
Commandment. Richt. Richt.
<laughs> Zaraz pójdziemy pograć. Co da? A ta pała już się zrobiła taka magiczniejsza? To ja chcę drewno, żebyś mi dawał pizda. Piczony. Zaraz będziemy grali w koda.
Heil.
Yes. Ewol. Tiljere.
Ready. Im yes. I E wall E E E E wall yes. E wall yes.
No znowu! Boże, ja jeszcze miał w ogóle za co grać, za co walczyć. Skąd oni kurde biorą Empires,
I am sore grieved.
Ho ho ho.
I may not steer her.
Bo oni kopią, ja nie.
H R O ho ho
Na najwyższy.
W sumie.
Commandment. Ewol. Right.
Gdzie ten pałac tutaj jest niby? Wychodź, pałac, masz mi lecieć.
Yes.
What the fuck? Jaki gruby koleś.
Recht. Ich will.
Lecz tu ich pedały.
Ej, a po jakiemu ta gra?
I feel me stronger now.
Ona ma... Ona jest tłumaczona, ona ma dialogi na polski tłumaczone.
Commandment.
Yes.
Commandment.
A tak jest po angielsku. Tak jest, jak te postacie z jakiego kraju są, to w takim języku mówię.
Yes. Imenaso.
Yes.
Chuj, husar, a nie kurwa pedał.
Ewol.
No, poszedł.
And.
Ksiądz. Spoko.
Yes. Recht. Ich will.
Maka paka.
Recht.
Każdy ksiądz ma taką łysopałę, nie wiem
Yes.
<laughs> No,
dlaczego.
Recht.
w każdej grze.
Tutaj taki kaczor,
Come on. Right. Ewol.
W każdej.
a tu kurwa czysta
Yes.
Ready.
pała.
No, w każdej grze jest taki łysy.
Come ho ho caster.
Ready.
I w kościele.
Right.
No w kościele też jest łysy.
Yes. E right. Ewol.
Tak jak nasz ksiądz z przedziałkiem, nie?
Right.
<laughs> Jaki był sprawdzian z informatyki?
Trudno.
<laughs> Niełatwy?
Nie.
Czemu?
No bo to informatyka.
Stała armia zwiększa szybkość szkolenia piechoty. Kopać może nie kopać. Chcę to mieć.
Co ty robisz?
Commandment.
Co?
Że dwoma myszkami grasz.
Ewol.
Słuchaj.
Zepsułeś.
No, spadła mi na podłogę. Nie jest tak samo niezniszczalna jak to.
Yes.
Słychać, jak coś mi grzechocze. Papa Smurfie, jeszcze możesz już lecieć jeszcze.
Commandment.
Ja teraz sobie kupię na sprzęt.
Ready.
Ready. Co żeś odwalił już to myszko?
Pierdoliłem.
Nie ma twojej mamy?
Co?
Nie ma twojej mamy?
Jest papa.
Gdzie?
Co?
Gdzie?
Nie, jak będzie to tata.
Synek do nauki.
Ready. Right.
Takiego wała, sobota.
A poniedziałek.
Pobawmy się drukarką, dobra?
Drukarka się psuje! Patrz, a umiesz tak? Poczekaj. Coś już kliknął.
Ale jesteś zielony.
No weź, bo nie będzie nic słychać. Palko, a kopnął cię ktoś kiedyś w dupę?
Posłaliście swych żołnierzy na
No nie!
Commandment.
Pierdala.
Commandment.
No jaka beznadziejna pałka zabiła mi muszkietera.
Yes. And.
Ksiądz, lecz!
Yes, yes.
Commandment.
Czy ty musisz wszystko rozbrajać?
Yes.
Ups.
Imena. Yes.
Tak, masz rację. Zostaw, popsułeś.
Yes.
Tak. Powiem wam chyba, ziomki, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek, bo oni mi tu jeszcze chatę rozwalą.
Ready. Yes.
No, zostaw tę ścianę. Czy ja cię biję? No. To ja się z wami żegnam. Pożegnaj się któryś z was.
Cześć.
<laughs> Ja też. <laughs>
Cześć, czołem, na razie.